i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Podsięgę na nami grzesznymi, teraz nie tracimy śmierci na żywym. Zdrowaś Maryja Łaski, pełna panstawą, błogosławiona ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryja Matko Boże, podsięgę na nami grzesznymi, teraz nie tracimy śmierci. Zdrowaś Maryja Łaski, pełna panstawą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryja Matko Boże. Zdrowaś Maryjo, łacki, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony o przywota żywota Twojego Jezusa. Święta Maryjo, Matko Boża, poprzyjmy rany przestrzeni, teraz i w śmierci. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony o Twojego Jezusa.